Słychać.
No chodź, kochanie.
Mi to pasie tam.
Mi to pasi. Mi to pasi.
O, po tego Elevena. Sorki chłopaki.
Przestań.
Mm, Tu, tu chyba z gruzem poszło, panie Rafale.
Kurwa, dziś kurwa.
Co?
Jadę po niego. Chodź.
Mocny zestaw wleciał.
Zioma.
Najlepiej oceń każdego po kolei, to będzie w ogóle bardzo ten.
Tak będzie, więc zaczynam od dołu. Ziomal, dam, dam ci sześć i pół. Bo myślę, że potrafisz, ale nie chcesz.
Czekam na Mariusza.
Kejbas?
Słuchajcie mnie, chłopaki, ja nie... Tak, mam
osiem i pół, bo, bo możesz, ale nie pokazujesz tego, ale możesz. Tylko sam siebie nie doceniasz.
Dziękuję.
Naprawdę możesz, tylko sam siebie nie doceniasz.
Jak Pietra zorwałem.
Kolejny Majtek.
Majtek.
cztery i pół.
Majtek.
No i wodorosty i muł pod tobą jest jeszcze cztery i pół tyle.
No i... W kabinie numer trzy, kurwa. I
Rafał, nikt cię nie pytał. Kolejny.
Ale go jedzie, ale go jedzie.
Niech da ready.
Nie, niech nie daje ready. Bo mojej, bo jej tablica zniknie.
Mi ci- W samym, powiem tak, trudno mi ciebie ocenić, ale że było na równo ci pełne pięć. Kolejny.
Aha.
Mariusz.
Mariusz. Dam ci jakieś siedem i jedna czwarta, bo możesz, ale nie musisz. Chcę, ale nie muszę. Taki jesteś człowiek. Chcę, a mogę, ale nie muszę. Skrzypo. Powiem ci tak. Ogarnij się, człowieku, daj ci zero, nic, dno i wodorosty. Krzywdzisz nasz Polsk- Polską. Kurwa, krzywdzisz. No i, dzie- no i panowie, dziękuję.
Jebany skrzypo,
Jeszcze Piet, jeszcze Pietras i ja.
Jak to Pietras ja? Gdzie jest Pietras?
No jest jeszcze Pietras nad Skrzypo, a nad tobą jest, jestem
Pan, numer, pan z numerem cztery.
Kurwa, oni jeszcze
Tutaj nie oceniłem
Pan z numerem cztery.
Cicho, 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 nie odzywaj się.
zawodników.
Ej, ale chyba Pietrasa nie muszę.
Teraz na czwartym miejscu, pożegnany Pietru, Piotruś, no.
A ty, po pierwsze, tygrys, ty to wiesz, że jesteś gamoniem, kurwa, małym tępym chujem, dno i wodorosty i żeby głupota mogła latać, bybyś koło Marsa, a gdyby, kurwa, ty byś mówił, kurwa, po niemiecku, gdyby, kurwa, Dywizjon trzysta trzy... No, już się rozchodziłam. Daję ci cztery, naprawdę, a że cię lubię, to weszłam do ciebie, daję ci dziesięć i pół.
Pani Caryco, czy mam pozwolenie mówić na tygrysa debil?
Jak najbardziej.
Ja pierdolę.
Siema debilu.
<laughs> Ale się ulało.
Nie, mów do niego gamoń. Gamoń.
Czyli mam niższą ocenkę niż ty. Czy jestem gorszy od ciebie?
Tak, bo ja jestem tempa dzida.
Plajają się.
Panie Rafale, pan miał strzelać do sojuszników, co tu?
Co? Ja? Kurwa, z takim doświadczeniem, ja tam jadę już po bazę. Czekaj, już jadę.
Kotek, czuję się niepewnie, kochanie.
Jadę tam z powrotem.
Ja też czuję pewien dyskomfort, jak widzę te bezety. Jak wy.
Już tam jadę po bazę, nie bój dupki.
Żadna mnie nie przebiła.
Dobra, pierdolę, ja to zostawiam.
Kochanie, Naprawdę czuję się niepewnie.
Rapusz.
No seksu nie będzie, jak nie przyjedziesz.
Jadę twardo.
Nie no, ale to musi być jakiś prezent na Dzień Mężczyzny.
Dawaj, Rafał, lecimy!
Zasłania mi jeden z naszych.
Już odsłaniam, odsłaniam.
Pani Caryco, proszę o pomoc.
E, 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 dobra, romuję chuja. Dobra, dawaj dupę.
Pani Caryco, proszę o wsparcie.
Nalot, uwaga!
Panie, oni nie, nie mają pojęcia, z kim oni grają.
Generalnie widzicie jakieś O P B Z-y. A my tutaj polską metą ciśniemy.
Panowie, naprawdę. Szacun ogromny.
Dobra ekipa jest.
Z takimi zawodnikami.
No, pół czołgu mają mieć. No mówię ci.
Wiem, że pamiętanie w tym wieku może być trudne, ale wiesz, jak jest.
Kaśka, Caryca, trzymaj się z tyłu tylko, my to poradzimy wszystko, rozumiesz?
Um, a więc tak, słuchajcie panowie, coś wam wy, wyjaśnię głośno i wyraźnie.
Wiedzą, kocie, oni to wiedzą, kocie.
Strzał nie oddała nawet.
Panie, proszę.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Panowie, gracie o jeden czołg mniej,
Oni to wiedzą, kocie.
czyli o mnie. Ja jestem jednym czołgiem mniej. Bo ja gram, ale nie gram.
Ale dlaczego?
Jestem pizda. A jeżeli wy wygrywacie,
Ale ma pani w takim razie słabe mniemanie o sobie. To, to jest niedobre.
Nie, ja wiem, wiem co potrafię tym czołgiem.
No to może pani zmienić czołg, nie?
Masz pizda, jestem pizda.
Jakiś rosyjski, no on jest lepszy.
On mówi do mnie pani, kotek, mówi do mnie pani.
Weź artę, to i tak damy radę. Będą szybciej do nas przyjeżdżać, jak ona artę weźmie, to oni szybciej do nas będą podjeżdżać.